Muszę się wam do czegoś przyznać! Ktoś wczoraj w nocy wkradł się do mojego domu i kompletnie go okradł! Zresztą co ja będę wam mówił, po prostu wam to pokażę! Gdzie to było? To nie tu, to nie tu, to nie tu. O, to tutaj, dobra! Zostałem okradnięty z całego mojego zapasu dirta! Zostały mi biedne 3 bloki i nie wiem, co mam z tym zrobić. Wydaje mi się, że jedyną opcją jest zabezpieczenie mojego domu jeszcze bardziej niż wcześniej! Mówię tak, jakby kiedykolwiek był zabezpieczony. Dziury w dachu, dziury w ścianach, nie no, to była kwestia czasu. Na szczęście mam kozackiego moda, który mi w tym pomoże! Są tu serio przekozackie rzeczy, z których połowy nawet nie rozumiem, ale spróbujemy, bo nie chciałbym, żeby ktokolwiek jeszcze kiedykolwiek ukradł mojego dirta. Nie wiem, od czego mam zacząć. Jest tego po prostu za dużo. Dobra, no to standardzik, zamontujmy na naszym domu kamery. I to nie byle jakie kamery, ale obrotowe kamery. Co? Dobra, nie wiedziałem, że one będą się obracać, spoko. Nie, no po tym, co ja tutaj teraz zrobię, to już nikt nigdy tu nie wejdzie. Teraz wystarczy chyba połączyć z tym monitorem. O, dzień dobry. I uwaga, uwaga, sprawdźmy, czy działają. O, mamy 5 kamer, to chyba dobrze. Pierwsza jest... O, pierwsza jest tu. Możemy się obracać, co jest? O, mogę na przykład spojrzeć na drugą kamerę. Pani kamero, dzień dobry. <laughs> Tak, myślę, że kamera patrząca na inną kamerę to jest zdecydowanie najlepszy pomysł, na jaki mogłem wpaść. Jak się stąd wychodzi, pomocy? Utknąłem w kamerze, halo, czy ja tak będę? O, dobra, jednak tak nie będę do końca życia, fajnie. Weźmy sobie teraz na przykład kamerę numer 3, którą możemy... O, podglądać biedne owieczki. Ona nie wie, że ja na nią patrzę, ona albo też wie, ona jest jakaś podejrzana. Ej, owco! Od kiedy owce wiedzą, jak działają kamery? Zjadłaś moją trawę, widziałem to! Ona na mnie patrzy, to jest podejrzane. Nie, no co to odwalasz? Nie no, mnie tu nie ma, jestem kamerą! Okej, tam jest portal, nawet nie wiedziałem. Miło w końcu po latach wyjść z domu i dowiedzieć się, co mamy w sąsiedztwie. Dobra, no kamery zamontowane, jest git! Czas na kolejne zabezpieczenia, a żeby to zrobić, musimy odkryć kolejne części tego niesamowitego moda! Jestem prawie pewny, że jest to jakaś maszyna do dawania łapek w górę, więc jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to lepiej zróbcie to właśnie teraz, zanim ta maszyna zrobi to za was! To nie miało sensu, żadna maszyna nie zostawi za was łapki w górę. Kurde, bele! A szkoda, nie musiałbym was prosić, tak to muszę was zmuszać do tego, dobra, po prostu zostawcie łapkę w górę, tym razem bez zmuszania. Co to jest? Co się dzieje? Czy to jest krata? Tak, to jest krata. Świetny pomysł, zamiast okien w moim domu będą kraty. To brzmi jak naprawdę super remont. <laughs> Chciałem mały upgrade bezpieczeństwa, a właśnie teraz zrobię z mojego domku więzienie. Wspaniale, panie żelazny, widzę, że świetnie się bawisz. Więcej, dajcie mi jeszcze więcej! O, projektor? Co robi projektor? Co jest? Dobra, zawsze chciałem mieć projektor, więc zapraszam pana tutaj. Wygląda jak projektor, oceniam 10 na 10. Ja mam tylko pytanie, co on robi? Umieść blok do projektowania. Co? Jakby włożę tam żelazo, to będzie projektować żelazo? Będę mógł oglądać film o żelazie? Nie no, w sumie zawsze o tym marzyłem, spoko. Przepraszam bardzo i co teraz, bo nie do końca zrozumiałem. To jest to, tak? To jest ten projektor?
<laughs> O nie, nie wierzę, chwilę, ale czy to jest prawdziwy blok? Czy on jest jakiś fejkowy, czy o co chodzi? Tak! No nie, to się nie dzieje, co jest w ogóle? Dobra, świetnie, super zabawa. Wstawmy sobie w takim razie mur przed moim domem, tylko że musiałbym to położyć niżej. To wszystko jest do ogarnięcia, na spokojnie, ale plan jest taki, że zamiast żelaza weźmiemy sobie bedrock. Wiadomo, w każdym normalnym domku jest mur z bedrocka, więc myślę, że on się idealnie sprawdzi. Hop, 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 powinno być spoko. Czy teraz mogę się czuć bezpieczny? Bo oczywiście, że nie, bo to jest fejkowy mur. Dobra, nie wiecie co, mam lepszą myśl na mur. Nie będę się paprał z jakimś bedrockiem, zrobimy to raz, ale porządnie. Jak każdy normalny człowiek postawię sobie przed domem mur z laserów. Tak, to jest zdecydowanie coś, co robi każdy normalny człowiek. Jeśli wy przed domem nie macie muru z laserów, to ja nie wiem, co jest z wami nie tak, okej? Ale za to w końcu mam wrażenie, że mój dom staje się chociaż delikatnie bezpieczny. Ja bym się nie odważył przez to przejść, to jest laser. Tyle, że w sumie zapomniałem zrobić wejścia. O, w sumie to jest laser, tu można przejść wszędzie. Chyba że jest jakiś klucz, którym mogę tymczasowo go wyłączyć. Halo! To nie jest takie proste, jak myślałem. Dobra, spokojnie, wszystko jest do ogarnięcia. Tutaj po prostu lasera, no, nie będzie. Znaczy będzie, ale przydałoby się zrobić jakieś wejście, więc mam pewną propozycję. Laserze, bądźcie tu dookoła, będzie super ogólnie, będziemy się bawić, tańczyć i te sprawy. Ale wyjątkowo w tym miejscu postawimy coś innego. Widziałem wcześniej, że gdzieś tutaj kryje się, o właśnie, czytnik kart dostępu albo to coś, co można wpisywać kod, żeby się dostać. To ma sens. Pytanie, czy wolimy być zabezpieczeni kartą, czy wolimy być zabezpieczeni kodem? Zaszalejmy i tym, i tym. O, ale zanim się zabezpieczenie, przydałoby się zamontować jakiś alarm na tych laserach, żeby one działały, co nie? Bo póki co to taka trochę bida. Nic się nie dzieje, jak włączę survivala, to coś się stanie. To jest najbardziej żałosny laser świata. Dlaczego on nic nie robi? On nie ma żadnych funkcji. Creeper, dawaj za mną, stary! Dawaj przez laser, zobaczymy, czy umiesz przez to przejść. Umiesz! Czemu umiesz? Tak nie powinno być! Miałem rację, trzeba to lepiej zabezpieczyć. A więc hop, hop, trochę alarmów dookoła. Nie chcę ich nawet testować, bo strzelam, że są ultra głośne. I po co mi to było? Po co mi był jakiś głupi alarm? Wystarczyło zrobić najnormalniejszy w świecie płot i nie miałbym problemu. A teraz co, jak ten creeper przejdzie? Nie wybuchaj, nie! O! <laughs> Miała być bezpieczna baza i co? O, działa! Dobra! Alarm działa, nie chcę więcej, cicho bądź! Nie przewidziałem, że to będzie aż takie głośne. Ale na co mi ten alarm? No jak i tak creeper tu wchodzi, wszystko wybucha, no żal PL i tyle! To znak, że nadal jesteśmy za słabo zabezpieczeni! Czas więc na kolejny poziom! Ale najpierw ogarnę do końca te drzwi. Musimy tu ustawić jakiś pin, z tego co wiem. Dobra, dam mój pin do karty, żeby wszyscy wiedzieli, okej? O nie, zapomniałem, co tam ustawiłem. O nie, o, o nie, o przypał, przypał. Po co ja ustawiłem ten pin na ślepo? Jak się robi pin do telefonu, to się nie ustawia go na ślepo, tylko się myśli o nim, a nie kurde bele! Jaki ostatni głupek! Nie, dobra, koniec tematu. Od nowa, od nowa, próba numer 2. 9807. Dokładnie tak samo jak pin do mojej karty kredytowej. Powinno być git. Już zapomniałem, jak tam było. Ej, chciałem wziąć drzwi, a to są w ogóle jakieś skomplikowane drzwi. Te są na kod, fajnie, ale ja tu kod ustawiłem już tu, więc nie będziemy chcieli kolejnych. Te są jakieś spoko, a te są Skanerowe. Wow, co znaczy, że są skanerowe? Napisał hej żelazny.pl. Ale miło z ich strony, dzień dobry. Jak spojrzę im w oczy, to one się otwierają! Ale to jest mądre, no nie wierzę, no. Ja mimo wszystko stanę przy normalnych drzwiach. Na kod wpiszemy kod, <laughs> jak on był? 9807, moja karta kredytowa. O! Alarm się włączył! Nie, cicho bądź, nie! Zapomniałem, że tutaj jest alarm, on nie może być zbyt blisko tej kłódki. Ale załóżmy, że zapomnę tego kodu, bo to jest całkiem prawdopodobne. Mogę użyć również karty dostępu. Jest ich 5 od levela 1 do levela 5. I co najlepsze, mogę wybrać, który poziom ma dostęp do konkretnych drzwi albo konkretnych mechanizmów. Dajmy na to do tego magicznego mechanizmu dostęp będzie miał dostęp czwarty i piąty, bo ja zawsze jestem czwarty i piąty, co? A 1, 2 i 3 są lamusami, także wchodzimy z kartą numer 4. Przepraszam, czy moglibyście się otworzyć? Jak to się <laughs> otwiera? Halo, zapomniałem pinu, proszę, <laughs> chciałbym wejść. A dobra, muszę połączyć to jeszcze. Dobra, połączę, gitara. To też połączę, mamy to. Teraz działa? Proszę, działaj. Ej, co jest z tobą? To nie działa, mamy problem. Proszę, no działaj. Nie, nie alarm! Wyłącz alarm, proszę! To jestem ja, to jest mój dom! Właśnie pozbawiłem się dostępu do swojego własnego domu. Nie pamiętam hasła, nie mogę włożyć karty. No przestań, cicho bądź już! Panie alarm, zamknij się! Nie da się go zniszczyć. To jest jakiś żart. Dobra, przechodzę tędy, sorry! Okej, następnym razem będzie lepiej. Wejście ewakuacyjne to zdecydowanie coś, o czym powinienem pomyśleć. Fake lawa, okej, to się może przydać. Jest też fake woda. No nieźle, nieźle, zaczyna mi się to podobać. Moja propozycja jest następująca. Weźmy sobie normalną lawę i fake lawę. Z tym, że z tego co wiem, fake lawa działa tak, że w ogóle nas nie pali. Także woohoo! Super zabawa, nie pal mi tu domu, proszę! Za to fake woda jak działa, to nie mam pojęcia! A! Okej, odwrotnie jak woda! Ona zadaje obrażenia! Słuchajcie, w takim razie plan jest następujący. Wypełniamy całą przestrzeń dookoła prawdziwą lawą! Tylko w małej linijce na środku zastąpimy ją tą fejkową lawą. Co oznacza tyle, że chcąc wejść do tego domu... O, chwilę, to wygląda bardzo podejrzanie. Ej, nie, co jest? Nie! Proszę! Nie! <laughs> Który już raz palę ten dom! Raz wybuchnął, raz się spalił. Nie no, wspaniale, super się bawię! Ja miałem w tym odcinku niby go zabezpieczyć, tak? To wszystko to jest jakiś jeden wielki żart. Dobra, powinno działać, uwaga, testujemy. Wygląda jak lawa, ale gdy tylko do niej wejdziemy, to tak! Nie palimy się! Dobrze, przechodzimy na drugą stronę! Alarm się uruchomił, przepraszam, ale żyję! Nic się nie stało! Udało się dostać do domu! Mamy awaryjne przejście, no way. O, czekajcie chwilę, dlaczego tu wszędzie zrobiło się awaryjne przejście? Nie, tylko nie to! Ono miało być tylko tutaj! Ono się zepsuło! Ta lawa się wylała na całą długość, no nie! Naprawiać mi to, to ma być zwykła lawa! Tylko tu ma być przejście, no! Dobra, powinno być git. Niby coś tam widać, że jest coś nie tak, ale co z tego? Kto by tam to zauważył, no? Ej, dobra chwilę, ale tej zakładki to wcześniej... Co jest? Kto w... O, co głupia, nie wchodź mi tutaj na teren mojego domu! W porządku, nie przewidziałem tego, <clears throat> że moby mogą również przechodzić przez alarm i przy okazji go aktywować. To jest delikatnie denerwujące. Wróćmy jednak do tej wspaniałej zakładki, ponieważ ma ona w nazwie wybuchy! A tam, gdzie wybuchy, tam również ja, także witam bardzo serdecznie.
A są to, drodzy państwo, miny. Miny w różnych kształtach, w różnych kolorach, na przykład w kształcie diamentu, bo kto by się spodziewał, że to może być akurat jakaś pułapka, że wokół mojego wspaniałego domku znajduje się pełno rud, które na pewno nie mają związku z pułapką. Trzeba je tylko jakoś aktywować, o chyba w ten sposób. O i teraz przepraszam, jak to działa? Jak na to wejdę, to <clears throat> Nie, może muszę zniszczyć? Mino, proszę cię, wybuchnij, no! Co jest tobie tak? Mam ten kontroler, w sumie może tym kontrolerem coś. Chwilę, chwilę, ja mam tu guzik detonate, ale ja chyba nie chcę go używać. Ja chcę to uruchomić w inny sposób, no proszę, przecież to jest mina, powinna działać na wejściu, nie? Ze mną jest coś nie tak, czy ona po prostu jest zepsuta. O, ej, co? Co to jest? Co? Co się dzieje? Co to odwalasz? Nie, co jest? Ej, chwilę, bo ja to wcześniej postawiłem tak kompletnie bez celu, a teraz to zaczęło robić Co ty robisz? Postawiłem tu wcześniej coś takiego, bo wyglądało całkiem fajnie, było jakieś niby inteligentne, że miało jakieś takie, wiecie, niby spoko rzeczy, że niby strzelało, jak wykryło jakiegoś moba. Ale nie przewidziałem, że zaraz przyjdzie tutaj owca i to będzie starał się zniszczyć tą owcę, proszę nie! Nie rób tego! Nie zabijaj mojego... Nie! Mój domek, o nie! Dobra, nie, teraz nie mam już kompletnie nic do stracenia. Do widzenia! Żegnajcie! Wybuchajcie mi z tym wszystkim! <laughs> Ten system bezpieczeństwa, który tutaj zbudowałem, był najgorszym systemem bezpieczeństwa na świecie. Jeśli kiedykolwiek wpadnie wam do głowy, żeby zatrudnić mnie, żeby zabezpieczyć jakikolwiek domek, to przemyślcie to 3 razy. Ej, dobra, trochę smutno popłakaliśmy, ale jestem jeszcze ciekaw, co robią pozostałe rzeczy. Bo mamy tutaj coś, co nazywa się item skanerem, co oznacza prawdopodobnie tyle, że można wskazać zakazane itemy, dzięki którym nie można przejść przez to coś, w sensie z nimi nie można przejść. No wiecie, o co mi chodzi, nie? Okej, spoko, ja to bardzo chętnie przetestuję, ale najpierw zamontuję jeszcze alarm, żeby nie było. I ustalmy w takim razie, że zakazanym itemem do wejścia do środka będzie śnieżka, czyli prawdopodobnie najbardziej niebezpieczna broń, jaka znajduje się w Minecrafcie. Dawać mi tu zakazać śnieżkę! Nie można od dzisiaj wnosić tutaj śnieżki! I teraz co, jak tam wrzucę śnieżkę, to o! Jest alarm! Proszę, wyłączcie się! Nie, już mam was dosyć, jesteście za głośni. Ej, dobra, jak ją rzucę, to... O, <clears throat> to tak można. Żal.pl, a jak przechodzę, dlaczego się nie uruchamiasz, alarmie? Panie alarm, co jest z panem nie tak, no? To jest kompletnie bez sensu, mogę przerzucić item, ale nie mogę z nim przejść, jakby, dlaczego? O, może chociaż lampka czuła na ruch ma tutaj sens. Czy to działa naprawdę? Kładziemy ją tutaj i tak, o! Ej, zareagowała i teraz podejdę bliżej i co? O! To jest najlepszy item ze wszystkich, które widziałem! Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć w Minecrafcie lampkę aktywną na ruch! Zawsze marzyłem też o tym, żeby mieć bezpieczny dom, ale z tego co widzę, po tym odcinku raczej to nie będzie możliwe. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jakie wy zabezpieczenia zamontowalibyście w tym domku. I pamiętajcie, że odcinki na tym kanale są codziennie, więc subskrybujcie, łapkujcie i dzwoneczkujcie! A my widzimy się już jutro o 9:00, pa pa! Wow, ja naprawdę jestem najgorszym strażnikiem, jaki istnieje. Okej, a przed sobą macie właśnie teraz listę moich wspierających na drugim i trzecim poziomie, którym mega dziękuję za wspieranie mojego kanału. Doceniam na maksa, pamiętajcie, że jeśli również chcielibyście do nich dołączyć, macie guzik koło subskrypcji, ale jest to prawdziwa kasa, więc nie róbcie tego bez zgody rodzica, jeśli nie macie 18 lat. Dokładnie, dobranoc, dzięki jeszcze raz wspierającym, pa pa!